Witam Armię WK, witam hejterów, witam wszystkich. Dzisiaj taki krótki, zgrabny film, 5 punktów. Wiem, że lubicie takie, bo sprawdzam analitykę kanału, także 5 takich krótkich punktów, jak poprawić słabą partię. Po ostatnim filmie było dużo pytań, jak to się robi i tak dalej w komentarzach pod filmem z odbudową. Także startujemy z tematem. Punkt numer 1 będzie najprostszy, myślę, że najbardziej logiczny, czyli potraktuj tą partię priorytetowo. Możesz zwiększyć objętość, częstotliwość trenowania danej partii, którą chcesz poprawić, tej słabszej, na rzecz jakiejś swojej mocnej partii, którą mocno utniesz. I oczywiście trzeba pamiętać o zachowaniu zdrowych proporcji sił w, powiedzmy, partiach antagonistycznych. Jeśli załóżmy plecy są naszą dobrą stroną, klata mocną. Pamiętajmy o tym, żeby w jakiś sposób zachować mimo wszystko proporcje sił i mniej więcej proporcje treningu, chociażby samych aktonów przednich i tylnych naramiennych oraz rotatorów. I mimo że kulturystyka to nie jest zdrowy sport dla naszych, ogólnie dla naszego ciała tak naprawdę, to trzeba pamiętać o tym zachowaniu balansu mimo wszystko, jak tylko możemy. Ok, punkt numer 2. Wykonuj dużą objętość treningu danej partii na ćwiczeniach, w których dobrze czujesz ten mięsień. To, że jakieś ćwiczenie jest książkowo idealnym ćwiczeniem dla danej partii, albo widziałeś w moim filmie, że tylko takie ćwiczenie powinieneś robić, nie znaczy, że jeśli w jakiś inny sposób poczujesz ten mięsień bardzo dobrze, to może się okazać dużo lepsze, bo różnie jesteśmy zbudowani. To, że ktoś ma włókna ustawione tak, nie znaczy, że druga osoba nie będzie miała tak, powiedzmy, i jakieś różne kąty mogą się okazać lepsze. Mimo wszystko pozostajemy przy wolnych ciężarach. Jeśli już jakieś maszyny, to ja polecam linki, a nie maszyny narzucające sztuczną oś w stawach. Okay, punkt numer 3. Zapoznaj się dobrze z anatomią danego mięśnia i wykorzystuj wszystkie możliwe jego funkcje, bo chociażby tak jakbyście sobie przypomnieli anatomię bicepsów, którą linkuję tutaj, z reguły wykonuje się zwykłe uginanie i zapominamy o tej drugiej funkcji bicepsów, czyli o zginaniu ramienia, o tym ruchu. Także wykorzystujmy wszystkie możliwe funkcje tego osłabionego mięśnia, bo jeśli mamy jakąś dobrą partię, to ona urośnie, nawet wykorzystując jakąś najmniej ważną funkcję tego mięśnia, a jeśli chcemy poprawić mięsień, który słabo rośnie, to zdecydowanie musimy podejść do niego z każdej możliwej strony i wykorzystać każdą możliwą funkcję, jaką on nam oferuje. Ok, punkt numer 4. Obciążaj ten mięsień w różnych momentach. Jeszcze raz. Ok, punkt numer 4. Obciążaj ten mięsień w różnych przedziałach zakresu ruchu. To znaczy, jeśli mamy, powiedzmy, ćwiczenie narciarz i wykonujemy je na wyciągu, to maksymalne obciążenie będziemy mieli gdzieś tutaj. Jeśli robimy przenoszenie hantla za głowę, to maksymalne obciążenie będziemy mieli tutaj. A jeśli byśmy wykonali narciarza tylko z linką wprost przed nami, to maksymalne obciążenie będziemy mieli tutaj. I w ten sposób dochodzimy do trzech miejsc. Można powiedzieć, że no wszystkie, mniej więcej wszystkie momenty zakresu ruchu obciążamy maksymalnie i takie coś również bym polecał przy tych słabych partiach. Jeśli chodzi o klatę, to może być na przykład właśnie jakieś wyciskanie, a następnie jakieś ćwiczenie, gdzie maksymalnie obciążymy w największym skróceniu mięśnia. No i właśnie warto jest wykonywać dużo pracy w momencie, gdzie ten mięsień jest maksymalnie skrócony. Zajebisty przykład tutaj, hip thrust, poślady rosną jak na drożdżach. No i punkt numer 5. W dni wolne od treningu rozciągaj ten słabo rozwinięty mięsień. Nie tylko da nam to większą kontrolę nad nim, to, że będziemy potrafili go napinać, rozluźniać i tak dalej, bo połączenie mózg-mięsień jest ważne, mimo że jest wyśmiewane przy treningu oporowym z ciężarami, to naprawdę jest ważne, żeby umieć kontrolować dany mięsień, także rozciąganie zdecydowanie nam w tym pomoże, bo będziemy wiedzieli, z czym to się je. To jeszcze często się zdarza, że te nasze słabe partie są po prostu przykurczone. Dobrym przykładem jest klatka piersiowa, kiedy ktoś ma protrakcję barków i po prostu te mięśnie przykurczone są słabo odżywiane, osłabione jest dostarczanie krwi do nich. Dzięki temu, że będziemy je rozciągać w te dni nietreningowe, po prostu poprawimy ich napięcie toniczne, będą łatwiej ukrwiane i lepiej będą odżywiane. Dzięki temu zdecydowanie łatwiej będą miały lepsze środowisko, żeby rosnąć. Także tak by wyglądało 5 punktów na drodze do sukcesu w poprawieniu słabej partii, którą mamy. Myślę, że jeśli zastosujecie wszystkie 5 punktów, to małymi krokami dojdziecie do tego, że te partie się wyrównają.
Mi nie pozostaje nic innego, jak życzyć Wam powodzenia w tym. I jeśli film uważacie za pomocny, to wielka prośba ode mnie o łapki w górę. Pomaga nam się to rozwijać zdecydowanie. Zapraszam do subskrypcji, bo takich materiałów jest w planach bardzo dużo. Mamy również sporo luźniejszego kontentu, także każdy znajdzie coś dla siebie. Tyle ode mnie. Na razie.
Bitch. Poltergeist. Self-titled in capital D. Fuckers. Yeah, yo, I hear the demons talking in my head telling me to murk something. Spray bottle filled with strychnine, press the squirt button. Yeah. You a hater and we blasting. My fan club street team members just happen to be trained assassins. Stash in the barnyard, it's bail money, put the yay in glad.